Według badań z Izraela istnieje wyraźny związek między niedoborem witaminy D3 a przebiegiem choroby COVID-19. Analiza wykazała, że osoby z niskim poziomem witaminy D3 14-krotnie bardziej były narażone na komplikacje i śmierć spowodowane przez COVID-19. Naukowcy z Norweskiego Uniwersytetu Nauki i Technologii opublikowali artykuł, w którym udowadniają, że mikroplastik możemy już spotkać w łożysku u kobiet w ciąży i u noworodków. Jak widzimy, plastik otacza nas wszędzie na co dzień i jego wnikanie do naszych organizmów i organizmów jeszcze nienarodzonych dzieci jest nieuniknione. A teraz niech każdy sobie odpowie sam, jaki to może mieć wpływ na nasze życie i zdrowie. W Polsce rocznie na nowotwory zapada ponad 165 tysięcy osób. Do 2030 roku ta liczba ma wzrosnąć do 200 tysięcy. Dane z Międzynarodowego Stowarzyszenia Strażaków mówią, że w 2016 roku ponad 70% strażaków umarło na różnego rodzaju nowotwory. 10 lutego Komisja Europejska opublikowała prognozy inflacji w Unii Europejskiej. I niestety wśród wszystkich krajów członkowskich inflacja ma być najwyższa w Polsce i ma wynieść 6,8%. W Holandii wykryto nowy wariant wirusa HIV nazwany wariantem VB. Jest on o tyle zjadliwy, że osłabia układ odpornościowy człowieka dwa razy szybciej niż inne poznane dotychczas wirusy HIV.